Żona, nie płacz, jedziemy, zobacz. I czemu to się tak giba?
Ja tego nie lubię.
Przestań się huśtać.
Aż tak się nie trzęsę.
Patrz, pan rozpala ognisko, a my zwykle, jak zwykle co?
Nie mamy...
Kiełbasy żeśmy nie wzięli, ale kochani, mam boczek taki kupiony w takim sklepie, który karmi Niemców, wiecie jakim.
Ja pierdzielę.
I powiem osobiście, że no nie mam jak tego boczku na tym ognisku tam trochę przyhajczyć. Ej, coś nam się tutaj tak.
Stoimy.
Coś tam szura, ty, może ta lina pęka.
Przestań!
Popatrz tam na górę.
Przestań!
No bo jak pęka, to jeszcze zdążymy na ten daszek tu zaskoczyć. To nagrywamy sobie ludzi z góry, a co?
Popatrz, Rafał, różnicę między pierwszą a drugą wieżą.
Zobacz, jakbyś miała sanki, to tak jak tutaj ten dzieciok bierzesz sanki, siadasz, łapiesz się tego dzyndzla.
To są narty.
Ale na sankach też by pojechał.